Cześć, z tej strony Piotrek. Po ostatnim filmie, gdzie montowałem zawias meblowy we froncie, wiele osób pytało mnie, jak zamontować taki front z zawiasem w szafce. Zatem dzisiaj Ci to pokażę, zapraszam na film. Tutaj mam już przygotowany front z zawiasami oraz przykładową szafkę, tak zwany korpus. Za chwilę pokażę Ci, jak to razem ze sobą połączyć oraz wyregulować. Na początku łączę zawias z prowadnikiem. Następnie za pomocą tej śruby i śrubokręta sprawiam, aby prowadnik maksymalnie przysunął się do frontu. Odwracam szafkę na plecy, aby łatwiej było mi przykręcić front. Kolejno kładę front na naszej szafce. Za pomocą wkrętarki oraz wkrętów cztery razy dwadzieścia przykręcam front do korpusu w te podłużne otwory. Regulacja przód, tył, lewo, prawo, góra, dół. Tak wygląda szafka z założonym i wyregulowanym frontem. Pozdrawiam, cześć.